Hejka! Dzisiaj, jak pewnie wiecie, jest Prima Aprilis, 1 kwietnia. Oczywiście jest szkoła. Ja jestem chora, dlatego do niej nie poszłam. Nagrywam to o 12:30 i oto 5 pranków na Prima Aprilis. Pomalować się tak na twarzy, żeby wyglądało, jakbyście byli chorzy. Prank 2. Zrobić sobie kupowatą fryzurę i powiedzieć rodzicom, że chcecie tak wyjść na miasto. Prank trzeci. Pochować rodzicom różne rzeczy, ale w ten sposób takie rzeczy, żeby się rodzice nie zdenerwowali. Prank czwarty. Wychlać całą wodę z butelki i powiedzieć rodzicom, że ta butelka jest przecież pełna. No i oczywiście prank piąty, czyli jeżeli wrócicie ze szkoły, a rodziców jeszcze nie będzie w domu, albo będzie jeden rodzic, ale nie ten drugi, to ukrywasz się. Ukrywasz się i prosisz tego drugiego rodzica, który jest z tobą, żeby powiedział, że nie wiem, wyszłaś z koleżankami czy coś takiego. Lub jeżeli nie ma obu rodziców, to po prostu się schować i napisać rodzicom, że wyszłaś, wyszłaś z koleżankami. Niedługo zobaczycie, jak robię te wszystkie pranki. Pa!